Badania naukowe prowadzone w wielu krajach wykazały, że niemowlęta, które regularnie uczestniczą w zajęciach na pływalni, szybciej się rozwijają, wcześniej zaczynają raczkować i chodzić, a także są bardziej odporne na infekcje. Uczestniczenie w takich zajęciach sprawia, że szybciej nawiązują kontakt w grupie, są bardziej otwarte i łagodniej reagują na niepowodzenia. Ponadto pół godziny na pływalni to świetny czas na wspólny relaks.
Nauka pływania dla niemowląt, która już od wielu lat jest praktykowana w takich krajach jak Anglia, Francja, Japonia czy Stany Zjednoczone, od jakiegoś czasu zdobywa coraz większą popularność również w Polsce. Nic w tym dziwnego, bo tak wczesna nauka niesie ze sobą wiele korzyści.
Korzyści są tutaj wielorakie. Przede wszystkim obserwować można szybszy rozwój takich dzieci i psychomotoryczny, i społeczny. Te dzieci w grupie na początku oczywiście patrzą się, co się dzieje, są to dla nich nowe wrażenia, ale powolutku, powolutku adaptują się do tych warunków, do grupy i jak potem można zaobserwować na zajęciach, świetnie się bawią.
Dzieci, które uczestniczą w zajęciach, bardzo szybko oswajają się z wodą. Dzięki temu mają szansę szybszej nauki pływania. Ale nie to jest najważniejsze.
Niebagatelną tutaj też rzeczą jest spędzanie czasu wspólnego z rodziną. Takie małe dzieci stosunkowo niewiele mają możliwości innych rozrywek, oprócz jazdy w wózku na spacerach. W związku z czym taki sposób wspólnego spędzania czasu jest dla nich bardzo dobry. Bliskość rodzica, są wtulone, mają możliwość poćwiczenia, mają możliwość zobaczenia innych dzieciaków. Naprawdę wszystkie są zadowolone z takich zajęć.
Rolę bliskości docenia tata Igora, pan Maciek, który na zajęcia chodzi już od ponad 2 miesięcy.
Myślę, że to jest dobra forma kontaktu z synem. Ja pracuję, generalnie nie spędzam z nim za dużo czasu, a przy okazji on się też oswoi z wodą.
Przyznaje jednak.
Bardziej nam się, rodzicom się bardziej na chwilę obecną podobają niż jemu, ale no nie robi scen jakichś strasznych, więc chyba jest okej.
Prawdziwą fanką zajęć okazała się natomiast 6-miesięczna Kaja, która na pływalnię chodzi od 3 miesięcy.
Poszłam pierwszy raz z pewną rezerwą, ale zaczęłam, że w ogóle no, dziecko doskonale reaguje i w ogóle jest tak śmiesznie. No wiadomo, że to nie jest tak, że to dziecko pływa samo. To się dziecko trzeba przytulić, zanurzyć, położyć na wodzie. Dziecko uczy się oddechu, bo podobno do 6. miesiąca ma wrodzone, także umie samo jak gdyby wypluć wodę, nie zachłystuje się. No i myślę, że to w ogóle dziecko ogólnie strasznie rozwija. Że jest taki inny świat dla niego normalnie. Woda, basen, zabawki, inne dzieci.
Na zajęcia mogą już chodzić dzieci, które ukończyły 2 miesiące. Należy jednak taką decyzję skonsultować z pediatrą, ponieważ istnieje kilka przeciwwskazań.
Przede wszystkim są to różnego rodzaju choroby skórne, często występujące w chwili obecnej alergie, jeżeli środki, które dezynfekują wodę, działają drażniąco na skórę dziecka. Trzeba to obserwować i zaprzestać ewentualnie takich zajęć. No i przede wszystkim choroby układu moczowego oraz powtarzające się ewentualnie zapalenia ucha. To czasami się zdarza wśród dzieci, zwłaszcza małych.
Jeżeli takich przeciwwskazań nie ma, można rozpocząć naukę.
Zajęcia trwają w naszej szkole, ale to jest zresztą zasada, jeżeli chodzi o szkółki pływania na terenie całej Polski, 30 minut. Jest to związane z tym, że ta woda, pomimo że jest wodą cieplejszą, podgrzaną w stosunku do wody na dużym basenie, ma 32 stopnie, 33 stopnie. Jest to mimo wszystko kilka stopni mniej niż temperatura ciała ludzkiego. Poza tym dzieci mają mniej tej tkanki tłuszczowej, która izoluje dodatkowo od warunków zewnętrznych. W związku z powyższym również termoregulację mają jeszcze nieustabilizowaną do końca.
Na basenie znajduje się zazwyczaj dwóch trenerów, którzy prowadzą ćwiczenia i pilnują, żeby wszystko przebiegało bez zakłóceń i w pełni bezpiecznie.